Cześć, tu Kamil. Witam Was ponownie w Katana Shooting. Czas na czwarty tor w Competitive Shooter IPSC Challenge, który będę strzelał z Mantisem Blackbirdem. Strzelam start. Broń już do pasa. Aha, shoot to start. Stand by. Kurde. Tak, super. Bez sensu. Pełno czasu straciłem. Jest co poprawiać. Powoli zaczyna być z kim rywalizować. Ile tu? 6 misów było, ale ani jednej karnej procedury. 132 punkty. Faktor 4,4. No to do tej szóstki trzeba dociągnąć. Zapraszam Was na takie treningi do Katana Shooting i bezpieczna strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna.